Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Jeżeli chodzi o sposoby na zdrowy tryb życia, pierwszym, co przychodzi większości z nas na myśl, jest odpowiednie odżywianie. A o przełożeniu naszych relacji z jedzeniem na zdrowy tryb życia istnieje wiele teorii. Tematem dzisiejszego odcinka jest kwestia postów i ich wpływu na ludzkie zdrowie oraz, co dla nas ważne, kompozycję ciała. Post, czyli dobrowolne powstrzymywanie się od przyjmowania pożywienia przez konkretny okres, nie jest dla ludzi niczym nowym. I mimo że większości społeczeństwa kojarzyć się może z elementami zarezerwowanymi dla praktyk religijnych, bądź czymś niekoniecznie przyjemnym lub zdrowym, diety a la Ramadan bazujące na przerywanym poście zdobywają ostatnio na popularności. Co prawda nie będą one motywem przewodnim dzisiejszego materiału, ale są idealnym przykładem na to, że da się zaimplementować do codziennego menu nowy model odżywiania, nie pogarszając jednocześnie swoich parametrów zdrowotnych. Skupiając się na najbardziej oczywistych skutkach przerwy w dostarczaniu energii z pożywienia do organizmu, pierwszym z nich będzie utrata masy ciała. Nie jedząc nic, zaczniesz ważyć mniej i to relatywnie szybko. W pierwszej kolejności, w trakcie początkowych 24 godzin postu, organizm zużyje swoje zapasy glikogenu z mięśni i wątroby. W następnej kolejności zacznie sięgać dalej po energię z białek, w tym mięśniowych oraz skumulowaną w tkance tłuszczowej. W pierwszych kilku dniach średnia utrata masy będzie sięgać w porywach do 1 kg. Poza wspomnianymi przed chwilą zasobami, w skład tej masy będzie wchodzić też woda. Co niebezpieczne, organizm będzie rozbijał białka nie tylko mięśni szkieletowych. Powolnemu osłabieniu będą też ulegać mięśnie gładkie czy serce. Niebezpieczeństwa jak te sprawiają, że to tkanka tłuszczowa jest preferowanym zapasowym źródłem energii. Zatem po upływie kilku dni ciało przechodzi w stan tak zwanej ketozy. Jest to moment, w którym tempo tracenia na wadze spowalnia. Dzieje się tak, ponieważ jako źródło energii tłuszcz jest bardzo wydajny. 1 gram tłuszczu dostarcza aż 9 kalorii, a dla kontrastu białka czy węglowodanów zaledwie 4. W tym momencie można spodziewać się średnio pół kilograma utraty wagi co 2 dni. Na skutek utraty wymagającej energetycznie tkanki mięśniowej oraz innych procesów adaptacyjnych, metabolizm zwalnia, żołądek kurczy się. Paradoksalnie uczucie głodu maleje. Największym zagrożeniem długiego postu jest oczywiście śmierć z powodu wygłodzenia. Jeśli związane jest to z procesem leczenia otyłości, dzieje się tak bardzo rzadko. Znany jest przypadek mężczyzny postującego przez całe 382 dni. Angus Barbieri, 27-letni Szkot, stracił wówczas prawie 125 kg. O wpływ na ogromną jak na lata 60. nadwagę poprosił lekarzy z Katedry Medycznej Uniwersytetu w Dundee. W 1965 roku jego waga startowa wynosiła 207 kg. Widoczne na ekranie badanie to dokładny opis całego procesu utraty wagi Angusa. W początkowym okresie post miał być kilkudniowy, bowiem żaden z lekarzy nie zakładał nawet, że młody mężczyzna podoła dłuższym restrykcjom. Jednak okres kilku dni zmienił się w całe tygodnie bez jedzenia. Po 40 dniach Angus pojawił się na wizycie, która miała być wówczas ostatnią. Jednak z powodu osiągniętych rezultatów oraz dobrego samopoczucia postanowił kontynuować głodówkę pomimo sprzeciwu lekarzy. Za cel postawił sobie końcową wagę, którą chciał uzyskać 82 kg. Mężczyzna nadal regularnie musiał stawiać się na kontrolnych wizytach. Jeżeli w trakcie postu nagle poczułby się źle lub wyniki jego badań nie byłyby zadowalające, to eksperyment zostałby natychmiast przerwany. W ten sposób rozpoczął się najdłuższy w dziejach post. Największym zaskoczeniem dla lekarzy był stan zdrowia badanego. Z uwagi na ilość tkanki zapasowej był w stanie zachować dotychczasową rutynę życia, a w szpitalu pojawiał się głównie na badanie poziomu cukru we krwi. Nie oznaczało to jednak, że nic mu nie doskwierało. Barbieri miał nieustannie niski poziom glukozy. Wynik ten był jasnym potwierdzeniem, iż jego organizm znajdował się w stanie głodówki. Z tego powodu Angus odczuwał ogólne osłabienie. Była to jednak jedyna przypadłość, jaka mu dolegała. Z czasem zaimplementował suplementację podstawowym zestawem witamin i minerałów oraz zaczął pozwalać sobie na dosypki cukru czy dolewki mleka do herbaty, szczególnie na ostatniej prostej głodówki. Po 382 dniach osiągnął wymarzoną wagę 82 kg. Dzień po zakończonym poście w wywiadzie dla Chicago Tribune powiedział: Wyjątkową przyjemność sprawiło mi zjedzenie jajka, byłem nim bardzo najedzony. Po 5 latach na wadze przybrał jedynie dodatkowe 7 kg, zatrzymując się na poziomie 89 kg. Jest tylko jeden bardziej ekstremalny udokumentowany przypadek głodówki. Oskarżony o gwałt Dennis Galler Goodwin nie jadł przez 385 dni, aż został nakarmiony siłą. Był to wyraz jego sprzeciwu wobec niesprawiedliwego jego zdaniem wyroku. Przypadek Barbieriego jest jednak ekstremalny i dla większości z nas podobne próby skończyłyby się szybką śmiercią. W 1981 roku w Irlandii Północnej 10 więźniów politycznych zastosowało strajk głodowy wymierzony w rząd brytyjski. Wszyscy zmarli między 46 a 73 dniem.
Dla osób o niskim poziomie tkanki tłuszczowej nawet kilkudniowy okres głodu może zakończyć się śmiercią. Szczególnie niebezpieczne są te posty, w których dodatkowo limitowana jest woda. W ostatnich czasach, to jest w 2010 roku, 21-dniowa głodówka doprowadziła do śmierci żonę ministra ze stanu Floryda. Kobieta miała 55 lat. Całe szczęście nic groźnego nie stało się użytkownikowi Reddita, który dokładnie udokumentował zmiany w swoim ciele, które zaszły po 15-dniowym okresie postu o wodzie. Dane uważam za szczególnie interesujące z punktu widzenia kogoś o średnim poziomie tkanki tłuszczu, kto myśli o pójściu na skróty i utracie wagi na szybko. Jeżeli zależy komuś na wyglądzie i zachowaniu możliwie największej ilości mięśni, powinien zainteresować się spadkiem poziomu insuliny we krwi w tym okresie. Dla przypomnienia, insulina dostarcza glukozę do komórek mięśniowych, dzięki czemu zwiększa się wydajność i regeneracja mięśni. Insulina pomaga budować masę mięśniową. Jej poziom u użytkownika Reddit spadł ponad trzykrotnie, zmniejszył się również poziom IGF-1. Jeśli o kompozycję ciała chodzi, Redditor stracił lekko ponad 10 kg wagi. Zaczynając post ważył 78,6 kg przy poziomie procentowym tkanki tłuszczowej równym 28,7. Przekładało się to na około 54 kg beztłuszczowej masy ciała. Jak ów stosunek zmienił się po upływie wspomnianych 15 dni? Otóż na koniec postu przy wadze 68,2 kg udział tkanki tłuszczowej w kompozycji ciała wynosił aż 29%. Nie da się ukryć, że jest to wynik dla większości z nas zaskakujący, a zwłaszcza po przesłuchaniu poprzedniej części materiału. Oznacza to spadek z beztłuszczowej masy ciała o około 7 kg i lekko ponad 2 kg z tłuszczu oraz wręcz regres z punktu widzenia sylwetki. Z osoby chudotłustej pozostał chudotłustą, tylko że gabarytowo jeszcze mniejszą. Dowodzi to słuszności w zachowawczym podejściu do redukcji. Duży deficyt kaloryczny korzystny może być wyłącznie dla osób otyłych, mających odpowiednie zasoby tkanki zapasowej, by przetrwać ciężki dla organizmu czas. Zbyt radykalna redukcja to największy błąd, jaki można popełnić podczas próby spalania nadprogramowej tkanki tłuszczowej. Głodowa dieta skutkuje aktywacją szeregu adaptacji metabolicznych w organizmie. Chudnąc za szybko narażamy się na zmiany w obrębie gospodarki hormonalnej, które wpływają na cały nasz organizm.
Zjawisko objawia się podobnie do niedoczynności tarczycy, czyli powoduje pogorszenie funkcji kognitywnych, radykalne obniżenie chęci do wykonywania ruchu, obniżenie aktywności mitochondriów, a w niektórych wypadkach nawet objawy depresji. Jednym z najlepszych sposobów na start, jakie przychodzą mi do głowy, jest wykorzystanie tych, którzy przeszli już przez ten sam proces i mogą zaoferować swoją pomoc. Dzięki temu nie musisz dochodzić do wszystkiego samemu i spędzać na tym miesiące lub lata, ale od początku dostajesz gotowe instrukcje, które nieporównywalnie przyspieszają Twój rozwój. Właśnie dlatego stworzyłem encyklopedię sukcesu na YouTubie. Jest to seria filmów, w których od A do Z pokazuję wszystko, co niezbędne do zbudowania dużego kanału, spełnienia swoich ambicji, a ostatecznie przekucia tego na zysk finansowy. Pokazuję tu wszystko, czego nauczyłem się, prowadząc jeden z większych kanałów w swojej niszy. Jeżeli chcesz poznać niefiltrowaną prawdę o prowadzeniu kanału, dokładne instrukcje krok po kroku, które prowadzą do sukcesu, skorzystaj z linku, który znajduje się w opisie tego filmu.